Terapia na interwały to połączenie muzyczne dźwięków C z D, C z E, F, G, A, H i potem jest prostowanie linii kundalini, przepływu energii między dolnym i górnym punktem energii. Na początku idziemy z dołu w kierunku wszechświata, a potem inne połączenie, czyli C z H, C z A, idziemy z kosmosu, z wszechświata w dół. I na końcu prostujemy linię kundalini. Żeby się w tym wszystkim nie pogubić, to bierzemy kamerton dźwięk C w ręce prawej, a w lewej dźwięk D. Aktywujemy dwa kamertony i idziemy od stóp do ramion, do dłoni, do palców. Na wysokości słuchu idziemy po linii prostej do góry. Następnie zamieniamy kamertony miejscami. Teraz mam w ręce prawej, ale podaję to na lewą stronę, bo jak ktoś leży, to tu jest lewa strona, a dźwięk C jest po drugiej stronie, po prawej stronie. Do ramion, do dłoni, do palców i na wysokości słuchu po linii prostej. I teraz dźwięk D, który trzymam tutaj w ręce prawej, kładę na swoim miejscu i biorę dźwięk E. Ale przed przystąpieniem do terapii zawsze zamieniam kamertony tak, aby dźwięk C był w ręce prawej podany na lewą stronę. I teraz aktywuję do dłoni, do palców, do wszechświata. Potem zamieniam kamertony miejscami. Teraz mam w tej prawej ręce dźwięk E i znowu od dołu do dłoni, do palców. Teraz zamieniam dźwięk E na dźwięk F i przed przystąpieniem zawsze ten kamerton do prawej ręki dźwięk C. Do ramion, do dłoni palców. Następnie zamieniam kamertony miejscami. Dźwięk F wymieniam na dźwięk G. Przed przystąpieniem znowu C idzie do mojej ręki prawej. Następnie zamieniam kamertony miejscami. Zamieniam kamerton G na kamerton A i przed przystąpieniem znowu zamieniamy tak, aby C było podane na lewą stronę. Trzymamy w ręce prawej. Zamieniamy kamertony miejscami.
Dźwięk A zamieniamy na dźwięk H. Przed przystąpieniem znowu trzymam w ręce prawej dźwięk C. Następnie zamieniamy, balansujemy. Kładę dźwięk H i mamy teraz 2C. I zarówno teraz, jak i w ostatnim zakończeniu musimy wziąć kamerton C 256 do ręki prawej i iść od dołu, a ten dźwięk 512 od góry. I teraz robimy coś takiego, że spotykamy się na czubku głowy i przy stopach i zbliżamy do siebie i oddalamy. I w ten sposób poprawiamy komunikację, przepływ między dolnym a górnym punktem energii. Następnie ręką prawą odkładam te C256 na początek. Biorę dźwięk H i przed przystąpieniem dźwięk C512 trzymam w ręce prawej. Idziemy od góry do ramion, do dłoni, do palców i w dół aż do stóp. Balansujemy, zamieniam kamertony miejscami do dłoni, do palców. Możemy sprawdzić, jest to kamerton H, czyli następny bierzemy A. Dobrze byłoby patrzeć się na cyfry, bo się pogubimy. Przed przystąpieniem 512 w ręce prawej idziemy od góry do dłoni do palców. Balansujemy. Sprawdzamy dźwięk A. Następny jest G. Przed przystąpieniem znowu zamieniamy tak, aby zawsze w ręce prawej było to C. Następnie zamieniamy miejscami. Dźwięk G i dźwięk F przed przystąpieniem w ręce prawej. Zamieniamy miejscami. Następnie dźwięk E przed przystąpieniem 512 musi być w ręce prawej, podane na lewą stronę ciała. Następnie zamieniamy miejscami. Dźwięk D i w dół aż do stóp. Zamieniamy miejscami. I znowu spotykają się te dwa dźwięki C i C w różnych oktawach i tu znowu od dołu 256, a od góry 512. I zatrzymujemy się na chwilę i łączymy i oddalamy.